W kraju, w którym możesz być pozwany praktycznie za wszystko, pięćdziesięcioczteroletnia kobieta z Nowego Jorku pozywa swojego dwunastoletniego siostrzeńca. Cała sprawa zaczęła się w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy Jennifer Connel brała udział w urodzinach swojego wtedy ośmioletniego siostrzeńca. Gdy chłopak ją zobaczył, skoczył w jej kierunku, krzycząc: „Ciociu Jen, kocham cię!” Kobieta złapała go, ale nieszczęśliwie upadli na ziemię i kobieta złamała sobie nadgarstek. Cztery lata później kobieta pozywa chłopca i chce stu dwudziestu siedmiu tysięcy dolarów za swoją kontuzję. Wygląda na to, że dalej cierpi z powodu tego wypadku. Jak twierdzi, nie może chodzić po schodach, bo nie potrafi trzymać się poręczy. Ciężko jest jej też utrzymać w tej ręce talerz. Tak jakby fizjoterapeuci nie istnieli. Kobieta uważa, że ośmioletni chłopiec powinien być na tyle wychowany, by wiedzieć, że nie należy skakać na członków rodziny. Okej, ale czy ponad pięćdziesięcioletnia kobieta nie powinna być na tyle mądra, żeby nie pozywać swojego siostrzeńca do sądu za głupi wypadek?